Patrzę na nich i budzi się we mnie współczucie.
Tacy szarzy.
No spięci!
Bladzi. Chyba chorzy.
A jak szaro ubrani. Smutno.
Ej, to my też tacy będziemy?
Nie, no jest jakieś wyjście.
To może spróbujmy. Bunt! Żądamy sprawiedliwości!
Sprawiedliwość! Sprawiedliwość! Sprawiedliwość!
I czego jeszcze?
Może agresja.
O!
Spalić świat!
O!
Spalić! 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 Gdzie benzyna?
Nie, daj spokój, bo to siara jest przecież, no nie chwyciło. To ja może dam inną propozycję. Może by taki seks. <laughs> Seks bez ograniczeń. <laughs>
No patrz, ten...
No tam działa, tak złapało.
Lubię to.
Przetrwać. Dzięki psychotropom! I antydepresantom!
Narkotykom!
Ja cię, ale fason.
Wódce!
Zakupów! Dużo zakupów!
Sukces! Sukces! Sukces!
Wiecie co? Ja wracam. Ja nie chcę jak oni, to...
Ale przepraszam bardzo, dokąd ty chcesz iść?
No to...
Ale przecież tam nic nie ma.
No to po cholerę nas to ktoś tutaj wepchnął.
To po co my tu w ogóle jesteśmy?
No przecież chyba po coś tu przyszliśmy.
No Tak.
No tak.
No ale słuchajcie, może mamy coś do zrobienia, coś ważnego.
Wiem. Musimy wsiąść do magicznej łodzi, przejść do mitycznego świata i zdobyć 7 mieczy. Tak. Wchodząc w ich posiadanie, stawimy czoło wszystkiemu i uratujemy krainę.
Co tam kraina?
A my? Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Musimy znaleźć wróżkę.
Jaką wróżkę?
No, z bajki o Kopciuszku. Ta dziewczynka też była nielubiana. Nikt ją nie szanował. Wszyscy się z niej śmiali. Nic nie było dla niej. Aż w końcu pojawiła się...
Nie tak. Aż w końcu pojawiła się wróżka.
Księżniczka tego dnia jest jeszcze piękniejsza niż zwykle.
A suknia? Suknia jest biała czy w kolorze szampana?
Limuzyna!
Nie, kareta z końmi pomalowanymi na różowo.
Czerwony dywan.
Ustawiono wielki stół.
I odbywa się wielkie wesele.
Gra muzyka.
Piękne druhny tańczą.
I co będzie dalej?
Smok, zamieniony w chrabąszcza, już się czai.
Czarna wróżka już się zbliża do okien. Ciągle piszą o tym w gazetach.